Witam, pozdrawiam. Tutaj mam już Konrada zrobionego. Znaczy na rufie nie robiłem, bo dzisiaj od rana, można powiedzieć od piątej, tak się przebudziłem, to zacząłem kleić. Dokończyłem całą nabudówkę, maszt główny i olinowanie. Taka ciekawostka, że maszt Konrada i Dragona będzie się różnił, chociaż będzie tej samej wysokości, tylko chodzi o to, że jeżeli chodzi o maszt dla Dragona, to robiłem według tego szablonu. Według tego szablonu, oczywiście też robiłem według tego szablonu tu Konradowi, tylko że chodzi o to, że to zrobiłem tak, jak jest tutaj, jak autor zaprojektował ten maszt. Tutaj zrobiłem na Dragonie, a jeżeli chodzi o Konrada, to zrobiłem tak, jak w tej książce jest. Czyli będzie miał troszkę inaczej. Jak widzicie, to, czyli to tutaj jest, y, autor zaprojektował nad tym stanowiskiem, nad tym kabinką, a w ogóle to powinno być pod. Tak jak tu widzicie na tej głównych, nawet na moim modelarzu jest na zdjęciu pod spodem. Ja też tak zrobiłem. Czyli zrobiłem to pod spodem. Tutaj jest i tu zrobiłem takie tę poprzeczkę masztu, a w Dragonie jest do góry, nad. W Dragonie zrobiłem nad, tak jak tutaj jest. No i to trochę właśnie jest błędnie zaprojektowane, no ale zrobiłem to oryginalnie. Także oba okręty będą się na pewno różniły, ponieważ jak wspomniałem, na Dragonie zgubiłem te części, które są tutaj i te kotwicowisko zrobiłem inaczej, te łańcuchy kotwiczne. Potem jak zacząłem już, miałem model prawie skończony, zacząłem sprzątać, to te części żem znalazł i wkleiłem, ale mimo wszystko na Dragonie będzie to inaczej, bo powinno być tak jak tutaj, nie? Ale te części zgubiłem. Tu nawet na rysunku głównym jest tutaj dane, dałem takie te, ale jest trochę inaczej. Ale potem te części żem znalazł, bo w ogóle to jest pokazana ta część, a tego nie było. Właśnie tego nie było. O. Ja zrobiłem dziurę i łańcuchy dałem tu do środka. A tutaj zrobiłem Konradzie to z gumy, yy, z drutu takiego grubego. I po prostu zrobiłem, dokładnie się przyjrzałem zdjęciom, jak to powinno być. A ja tego nie, no, te też nie miałem tych części. Te części były. Te znalazłem w ogóle później, ale dziury porobiłem i łańcuchy są w środku, a tutaj one powinny być w ten sposób, tak jak tu jest. No ale zobaczymy. Jak skończę tego Konrada, to będziemy robili porównanie z Dragonem.
Także trochę się będzie też częściami tutaj różniło, ponieważ też pamiętam, z tego co pamiętam, na Dragonie też dawałem części, które były na zdjęciach, a które nie były w ogóle zaprojektowane. A tutaj postanowiłem dawać wszystko tak, jak autor zaprojektował, choćby te pontony, a na Dragonie jest inaczej. Jedynie tutaj maszt właśnie zrobiłem tak jak z książki czy z okładki zrobiony jest, a <clears throat> na Dragonie jest trochę inaczej. No ale na Dragonie właśnie zrobiłem sobie tak, jak autor zaprojektował tutaj, czyli tą poprzeczkę mam tutaj nad tą kabinką, tą kabinką taką, a tu na Konradzie zrobiłem właśnie pod, tak jak jest w książce, jest pod, a nie nad. I, i, ta, i ten drugi jest taki mniejszy pod tą kabinką. Ja też tu zrobiłem taki mniejszy pod kabinką, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Te żurawiki też zrobiłem, nie zrobiłem tak jak tutaj na rysunku, tak jak tutaj jest, tylko tak jak zrobiłem, tak jak w książce mam, czyli w ten sposób do góry, olinowanie jest tak jak tutaj w książce. <clears throat> Hmm. Tak jak w książce te żurawie do góry są, także tak to wygląda. Tu jeszcze dojdzie ten y, flaga do góry, tylko akurat nie dałem, nie wiem, czy mi się zapomniało, ale mam przygotowaną flagę, bo to miałem z innego modelu. Akurat to sobie muszę skleić, złączyć i dać tutaj do góry. Dodać do góry, bo, bo ta bandera wojenna będzie na tylnym maszcie. No też się właśnie będzie różnił, bo Konrad, jak, my, jak Polacy przyjęli Konrada, to już Konrad miał tylny maszt niski i też mu zrobię taki tylny maszt oryginalny, tak jak tu jest zaprojektowany, jak zaprojektował autor. Też taki właśnie zrobię sobie maszt. Ale jak pamiętacie, w Dragonie miałem ten maszt bardzo wysoki, po prostu taki sam jak ten przedni. <clears throat> Także kiedyś tutaj też były torpedy. Z tego, co z książki się wyczytało, to były wyrzutnie torped. Cztery. No a potem właśnie zostały zdemontowane, bo uważali, że są niepotrzebne. No i tu też stanowisko armaty zostało zdemontowane, dano tam pontony, ponieważ taka jeszcze armata była tutaj. Po prostu odchudzili też ten okręt. Zaraz tego wrócimy w drugą stronę, ponieważ jeżeli chodzi o burty, to malowanie z obu stron jest trochę inny kształt ma malowanie. Tu mamy w ten sposób malowanie. Tu akurat Dragon miał obie burty jednakowo właśnie tak jak tutaj jest. Tylko wiadomo, że miał inne. <clears throat> Tamten ma inne malowanie.
Także potem na działce zrobimy sobie porównanie, jak skończę tą dziurę. Wiadomo, że jak skończę tą dioramę, to jeszcze muszę tu przyjść jeszcze jeden okręt amerykański, bo to razem płynęli, razem tam bojowali. No i z tej strony tak wygląda. Tutaj mamy proporzec marynarki. Fajne są, fajnie mi tutaj wyszło to łańcuchy kotwiczne. <clears throat> Relingi na bieżąco wklejone, także nie mam już, nie będę się musiał męczyć z klejeniem tak na Dragonie. Drabinki. Tutaj dałem też drabinki na maszt. To są te drabinki właśnie wycinane laserowo. Pontony, żurawiki. Tu jeszcze dojdzie reling. Jak reling dojdzie, to jeszcze potem tu będę robił szalupy, także teraz będę szedł do tyłu. To, że w pierwszej kolejności sobie zrobię, zrobię te cztery szalupy. Tą część tu muszę dać, tą skrzynkę. Cztery, tylko że zanim będę robił szalupy, dam tutaj reling, żebym to już ten reling był skończony. Także maszt jest bardzo wysoki, fajny. Olinowanie też będzie podobne jak w Dragonie, tylko troszkę może się będzie różniło olinowanie, ponieważ, tak jak wspomniałem, to jest dane tutaj w tym miejscu. Ten poprzeczna, poprzeczny na maszcie dałem tu. Tu jest dany pod kabinką, to jest trzeci, a na Dragonie będzie po prostu tylko ten do góry, a tamten poprzeczny to będzie gdzieś w tym miejscu. Tutaj będzie nad kabiną trochę właśnie źle, no ale zrobiłem to, jak zaprojektował właśnie autor. Autor. Także i tutaj mamy malowanie w taki sposób. Także też jest ten, ten <clears throat> i tutaj jest taka linka, tylko na czarnym tak nie widać, ale olinowanie jest. Tylko na czarnym tak nie widać. Także Konrad jest coraz ładniejszy. Konradzik. Także będzie tu już robione dalej. No muszę, będę, może sobie jeszcze pomaluję marynarzy, żeby też na bieżąco marynarzy dawać. Także fajny będzie okręcik. Dużo mi już, dużo nie zostało już, bo akurat Konrad nie był bogato zrobiony w częściach mojego modelarza. Także jest to mały modelarz, wydanie jeden dwa tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa, mały modelarz, miesięcznik obrony Ligi Obrony Kraju dla młodzieży. Dlatego te modele z mojego modelarza są uproszczone, bo to dla młodzieży. Także, ale fajny okręt, bardzo mi się podoba. W ogóle jak kleję te okręty, to im więcej przybywa okrętu, tym bardziej się podoba.
I <clears throat> co kleję okręt, to coraz ładniej mi się podoba. Tak jakoś, no tak jakoś wychodzi. Także cudny okręt. Także będzie kanonierka będzie robiona tutaj na tą diaramkę, bo akurat jest taka szeroka, że tu dojdzie jeszcze jeden okręt, żeby nie marnować miejsca. No oczywiście też y, drobnicą będzie się trochę różnił od Dragona, bo na przykład na Dragonie nie było takie te z tą liną. Olinowanie to jest, to jest ta lina, która idzie do cumowania, lina cumownicza, to z tego co pamiętam na Dragonie tutaj nie dałem. Tu też nie było tego, ale ja zdałem, dlatego że było na zdjęciu prawdziwym, nie? To dałem sobie, bo autor tylko zrobił trzy, zrobił tutaj na dwóch stronach, no i tu na rufę. Ale ja zobaczyłem, że też w książce jest tutaj, nie? Chodzi o tą książkę, co tu mam. To jest też tutaj, to też tutaj dałem. Także trochę będzie... No i też uzbrojeniem się będzie różniło od Dragona, ponieważ Dragon ma tu pompon ośmiostrzałowy, a tu będę miał pompon czterostrzałowy. Pozostała broń będzie identyczna. No i też tutaj będzie zrzutnia bomb głębinowych, którą autor w moim modelarzu nie zaprojektował, ale jest i będzie inna niż w tym Dragonie, ponieważ Konrad miał zrzutnię bomb głębinowych kratownicową. Ja tą kratownicową wyrzutnię bomb głębinowych też mu zrobię, bo wtedy się będzie lepiej prezentował. Dobra, no to tyle mam już Konrada zrobionego. Teraz będę sobie puszczał film dalej. To na razie. No bo jutro nabierze, jutro będzie akurat ten film będzie wpuszczony na niedzielę. Ponieważ teraz muszę posprzątać, bo jutro mamy w Murowie odpust u nas, suma odpustowa. To idę do Baldachimu jako strażak. Czasem zaś będzie kupić cukierki odpustowe tradycyjnie, bo takie cukierki to jedynie na odpuście można kupić. Bardzo mi smakują te tak zwane kartofelki, te cukierki. Także jutro mamy odpust, także jutro ten film będzie od razu na bieżąco na kanale z samego rana. Bo wczoraj przyjechałem z Warszawy w piątek, dzisiaj sobota. Tak jak wspomniałem, skleiłem sobie dzisiaj tylko yy, te dwie lampki, te dwie, dwa reflektory, nadbudówkę, maszt, całe olinowanie. No i tam, gdzie trzeba było pomalować maszt, pomalowałem, bo były i druty z gumą, i druty bez, wyciągnięte z tej gumy. To trzeba było pomalować. Farbą pomalowałem, także będę teraz szedł. No teraz będę robił to, nie? Tutaj skończę to, zakończę tutaj te karabinki i będę szedł pomału do rufy. <clears throat> Dobra, to na razie, cześć. Do następnego spotkania na moim kanale. W tygodniu tradycyjnie z makiety kolejowej, a niedziela albo i sobota, niedziela to coś z okrętami. No zobaczymy. No niedziela na pewno okręty, ale sobota to się okaże. Dobra, to na razie, cześć.